Witam, witam wszystkich ponownie. Kanał FishHunter i szybki, spontaniczny wypadzik po pracy na rybki. Także chcę chwilę pochodzić. No niestety dzisiaj pada deszcz, także film pewnie nie będzie wyglądał za ciekawie, ale miałem taką ochotę trochę się zmęczyć, popaprać w tym deszczu, także zupełnie inne warunki. Zobaczymy, co dzisiaj pokaże ta woda, także typowo na okonia się nastawiam, a zobaczymy, jak będzie jakiś przyłów, to też fajnie. Także zapraszam do oglądania i jak możecie, zostawcie łapkę w górę, jak się podobało, dajcie znać w komentarzu, co myślicie, albo co byście chcieli widzieć w następnym wypadzie, czy jakieś jeziorko może. Postaram się coś nakręcić nowego, także oglądajcie. Na razie. Także już oplątuję zestawik i spróbujemy to rzucić parę razy na dole. Hamulec leciutko ustawiony. Mam nadzieję, że się nie skąpię tutaj nigdzie, ale widzę, że strasznie zarasta woda. Także od razu ciągnę na powierzchni i zobaczymy, czy coś będzie uderzać. Obrotówki cały czas męczę. Praktycznie dobre rezultaty są z okoniami tutaj, także... A może jakiś szczupaczek wpadnie. Nie, nic tu nie ma, nic nie odprowadziło. Kurczę, to była taka fajna miejscóweczka, że mogłem sobie przejść zawsze i już tak pozarastało, że strach tu się ruszać. Dobra, stanę tu, bo już chyba dalej nie pójdę. Mam nadzieję, że coś tam widać. Nie tylko sam deszcz. Także jedziemy z tematem. O, obrotówka coś się splątała. Ale już chyba żyje. Nie. Niestety. A szkoda, bo... Miałem nadzieję, że przy tym rzucie może coś Wyjdzie, niestety. Zobaczymy tu, czy coś tam siedzi. Zmieniamy miejscóweczkę, a tak naprawdę to też chciałem sprawdzić, jak kołowrotek działa wędka po czyszczeniu, bo troszeczkę wziąłem się za to, bo coś dziwnego czułem przy przykręcaniu większymi gumami, nie wiem, czy ta wędka już się zmęczyła, po prostu przelotki czy coś, ale nie chodziło tak jak od nowości. Także stwierdziłem, że trzeba zrobić maintenance. No i chyba jest ok jak na razie, zobaczymy. Idziemy trochę dalej, rzucę pod tym mostkiem parę razy. Nieraz coś tu stoi. Może jakiś fajny okoń uderzy. No tak, odżyła ta wędka, czuję. Jest dobrze. Chyba przelotki były zabrudzone po prostu już. Ta plecionka strasznie hałasowała. No i zielsko. Może coś tam się ukrywa, uderzy. Zobaczymy. Lubię takie miejsca powrzucać, bo nieraz coś się trafi fajnego. Nic tym razem. Nie ma rybki jak na razie, także próbujemy dalej. A główny cel to był trochę, żeby pobyć z naturą, oderwać się od kompa, bo jak się siedzi parę godzin dziennie, to już można na głowę dostać. Także na rybki przyszedł czas, a że dawno nie byłem, to nic na razie, żadnego puknięcia. Ani jakiś mały szczupak, ani okoń. Także metr po metrze trzeba sprawdzać, kombinować. Może coś tu siedzi gdzieś.
Dobra. Nie będę gadał, was zanudzał, tylko po prostu jak będzie coś się trafi, to wtedy wam pokażę na filmie. O, jest ryba. Pierwszy okonik siedział. O, byłaś. A może się wypnie. Malutki okoń. Mini, mini. I go rzucimy gdzieś tu z boku. Jest. No to chyba szczupak mały. Coś mi się zdaje. A może okoń? Nie, okoń. O, ładny okoń. No, to wam powiem, że już na tą rzekę to jest coś. Zdrowy, ładny, irlandzki okoń. Zdrowy był, dopóki go nie złapałem. O, teraz to go boli. Nie no. Całkiem, całkiem. Przyjemny taki już. Z 20 parę. Ale go odstawimy gdzieś dalej, żeby to nie była ostatnia ryba. Ech. O, tu go odstawimy. Tu, koleżko, sobie popłyniesz, bo nie chcę, żebyś mi wypłoszył statku. O ile coś tam jest. Także kolega trafia do wody. Zdrowy, piękny, ładny okaz. Nagram sobie tutaj tylko... O! Jak odpływasz, bracie.
Tyle go. Tyle go było widać. No dobra, podłączyłem się pod powerbank, bo jeszcze chyba posiedzę. Coś tam fajny jakiś okoń wpadł. Na ultralightie to już fajnie czuć, jak to walczy. To gdzieś było w tym miejscu. Chyba. Próbujemy. Jeszcze. A wyrzuciłem go z 15-20 metrów dalej, żeby mi tu nie przyszedł z powrotem i nie rozgonił towarzystwa. O, dokładnie tam ta miejscówka. Jak będzie drugi tam, to znaczy, że tam siedzą. Mi się przynajmniej wydaje, że to tam było, a może nie. Nie, to było parę metrów dalej, sorry. Rzucamy gdzie indziej. To było tam. Na początku myślałem, że to szczupak uderzył. Taki wariat na początku, ale nie. Okonek się trafił, ładny. Ładny, no na ten zbiornik tutaj, na tą wodę to jest ładny. Nie ma co narzekać, jakby takie łowił. To by było ok. Nic nie atakuje ponownie. Chyba trzeba iść dalej. Rzucam ostatni raz i tam gdzieś pod tą miejscówkę, co był ten okoń. O, był okoń. Drugi raz wyskoczył. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Ja to widziałem. Także można to chwilę porzucać. O! Jest to koń. Ale mini. No nie. Mega sztuka. Widzicie to? Ostra akcja.
Jest. Jest znowu, o, już trochę większy. Taki może 17. Nie wiem. Ale się da złapać. No to wrzucamy, ale też pójdę trochę dalej. Jest. Kolejny. O, fajna zabawa. Nie za dużo wszystko, ale chociaż coś się dzieje. Fajnie można się pouczyć refleksu. Obserwować, jak się ryby zachowują, gdzie siedzą. To na pewno na plus dzisiaj. Jest. Kolejny pasiaczek. Oj. Kolejny do kolekcji. Nie wiem już, który z kolei, ale pięknie biorą dzisiaj. Praktycznie w każdym miejscu. Podoba mi się to, bo jest co robić. Ale sobie zakręciłem wszystko. No, także jestem na półmetku łowienia i chyba, nie wiem, z 10 okoni dzisiaj się udało wyciągnąć. Także fajny, fajny dzionek dzisiaj, bo pomimo pogody, pomimo tego, że specjalnie jakoś nie nastawiałem się tutaj na fajne połowy, no okoń gryzie jak szalony, obrotówka cały czas ta sama, jedna już nie zmieniam na żadną gumę, nic innego, dlatego że nie ma sensu, bo biorą na to, także gdzie nie pójdę, gdzie nie rzucę, praktycznie co chwilę jakieś branie i wyciągam ryby. Mniejsze, większe, ale jest zabawa, także oglądajcie dalej, może coś jeszcze się trafi, zobaczymy. Widocznie okonki lubią taką pogodę, I strzelają za tą błystką. Szczupaka żadnego nie widziałem. Także chyba nie pora szczupakowa, albo po prostu szukają innej przynęty. Może gumę jakąś założę, zobaczę, ale chyba chcę się pobawić jednak z okoniami dzisiaj, bo jak są, to nie ma co kombinować z inną rybą. Także porzucam jeszcze trochę i jak nie będzie mocno padać, to sobie zostanę, pobiczuję tą wodę, a jak mocno się już rozpada, to wracam do auta, jadę do domu, nagram wam jakieś krótkie podsumowanie, pokażę wam może na tą obrotówkę, ale pewnie już ją znacie z innych filmów, podejrzewam. To jest... O, w zasadzie mogę wam pokazać, jak wygląda. Jest obrotówka z AliExpress, w jakimś takim boksie całym była w zestawie. No, działa niesamowicie, nie wiem, czy tu pasują tak te kolory, czy o co chodzi, ale jest niezła. Link zamieszczę, także możecie sobie zakupić, jak chcecie do kolekcji. Kosztuje grosze to pudełko. No jak widzicie, co chwilę wpada jakaś ryba, także obojętnie co by to nie było. No i też łowi patyki. Rzucamy dalej.
Send Mark Jordan another one. Well, she could do that.
A,
But I heard
jest. I kolejny garbusek. Takie maleństwo. No, siedzą, siedzą wszędzie.
Naprawdę waleczne, na ultralightie piękna sprawa te okonie, bo nawet najmniejszy fajnie walczy. O, jest. Kolejny do golenia. Oj. No maluszki, maluszki, ale to jest zabawa ciągle. Jest. Kolejny do golenia. No takie wszystkie podobne. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, ale właśnie nagrałem akcję z okonkiem. Taki maluch. Pożegnaj się i do wody. Siedział tu już wcześniej, go próbowałem łapać, ale... O. No dobra, szybkie podsumowanie. Jak widzicie, aura nie sprzyja, już zmoczony cały. Także wracam do domu. Ale przygoda była fajna. Jest, nie wiem, jest ponad 20 tych okoni wyciągniętych, także co chwilę coś się działo. Szczupaka teraz szukałem, ale już tak się rozpadało, że nie ma sensu. Także fajnie, że byliście do końca odcinka. Zapraszam do kolejnego. Już niedługo następne wypady. Może typowo pod szczupaka. Także zapraszam i do następnego razu. Hejka!